Jeszcze nie. Witam serdecznie na WG Warmia. Organizujemy dzisiaj piąty lot treningowy z miejscowości, z miasta Ostróda 1. Pokażę pogodę. Planujemy wypuścić 7:30, to już za chwilę. Pogoda jest bardzo ładna, lekki wiaterek. Także startujemy. Tu dzisiaj jestem z kolegą, to mi pomoże. No, Robcio, otwieraj. Jest, minęła 7:30. Gołąbków jest podobnie zapakowane. Tam 980, może więcej, może mniej. Także zobaczymy, jak to jest odległość 20 km. Trochę się podniosą. To tyle. Dobry lot.